Jedziemy, kurwa, z malucha.
Nasz kierowca!
Jedziemy, kurwa!
<laughs> Jedziemy, kurwa. Byliśmy po wódę od malucha. Tam młody tam pilnuje
Jedzie z tyłu!
Jo, maskę!
maski. <laughs> Prowadzimy gościa, bo nie wie, jak do nas trafić.
Nie dziwię się.
Ej, a gdzie my jesteśmy?
Tak jest w dupie.
Kwiatkówka.
Gdzie?
Nie wiem. Piorunowice, Piorunowice, o.
Piorunowice. Nie, dopiero Kwiatkowice.
Nie, jeszcze nie jesteś.
Jeszcze żeśmy nie wyjechali chyba z Kwiatkowic.
Mówię ci, że Piorunowice, bo czytałem.
Serio?
No.
No to jesteśmy w Piorunowicach.
Wjeżdżamy do lasu.
Wjeżdżamy do lasu. Ej, tutaj niedaleko będzie skręt.
Napierdolimy hałasu.
A tu masz tam.
No, narobimy pierdolonego
<laughs>
Hałas będzie, kurwa.
hałasu. O, zrąb drzew.
Zrąb drzew, tam jest.
Ty, kurwa, gdzie to
Jeszcze.
Ty ma.
Ty zapierdala z tym maluchem, mi kazał 50 jechać.
Kurwa, 50, 60, no.
Teraz ile? 60 maksimum mówiło, to jedziemy 60.
On na pewno 60 nie jedzie, zapierdala 60 na pewno.
On cię goni, kurwa, no to co?
Nie, 60 jest.
Dobra. Odwrócimy ją trochę. Jak się pierdolniemy, to...
No, nagraj las.
Ty, my ścinamy zakręty.
Nie, cała to ma być.
My zakręty ścinamy, a on jedzie normalnie.
Co?
Widzisz, jak to fajnie wygląda?
<laughs>
O, pod górkę ciska ma.
Damy jej w pizdę, nie, bo się maluch spadnie.
Maluch wisi?
Wisi. Kurwa, nie zsunął się do tyłu.
O, i tak chuja widać.
Tu skręcamy, nie?
Nie widać? Nie, nie widać, biało jest.
Tu teraz skręcamy.
Tylko przednia szyba jest ten. Tak. Jo, wcześniej. A ja ci się nadajesz do prowadzenia kogoś, bo wcześniej puszczasz kierunek. A moja mama to praktycznie skręca, dopiero puszcza kierunek, nie?
U, ty, poczekaj, bo tamten zwolnił.
Zsunął mu się.
Stój.
Stój, ej.
Gdzie on jest?
Tam stoi.
Też.
Czy weź albo wsteczny, albo... No i w dupie, zgubiliśmy go.
A to się nic nie jedzie.
Dobra. Jedzie z tamtej, jedzie. Kurwa.
Miejmy nadzieję, że tu właśnie, kurwa.
Kurwa, tu skręca.
Zakręcaj, zakręcaj tutaj na tamten pas.
Zakręcaj szybko, rogala.
Lecim.
Kurwa, nawet kierowcy nie podmienili.
Stań na poboczu. Młody, wysiadasz?
Gdzie to są kurwa awaryjne?
I...
Idzie do niego?
Idę. Ma, to trzymaj jej, trzymaj.
Ty awaryjne mrugają, bo ja nie wiem, czy samochód ma awaryjne.
Jak się... Trzymaj, to ci powiem.
Nagrywaj no.
Nagrywaj.
Trzymaj no to!
No nie ten, dobra, cześć.
Wyłącz to kurwa telefon. Mrugają?
Idź tą muzykę. Nie graj niby, dobra, chuja nie idzie.
No tu kontrolka nawet nie mruga, ej.
Chuja widać.
Kurwa, jeszcze ten tu jedzie.
No to nic nie widzę w ogóle.
Trzeba było iść do niego.
Dobra. I chyba chujowo widać, bo daleko. Jedzie ciągnik. Cię jebany, nie chujowo jakoś przyczepił, bo przyczepił ten, po bokach.
Było wszystko dobrze, ale pod górkę się zsunął, jechał pod górkę i się zsunął.
Tu pięknie, o, ciągniczek. Zajebisty. O, i zetorek piękny, kurwa. To są maszynki, ja pierdolę. Stamtąd z daleka zapierdala jeszcze jeden. Ty kurwa jechać nie na to trzymaj to.
Właśnie, będę kurwa się pierdolić z nim.
Albo dobra.
Czemu nie tak sam?
<laughs> Maluch poprawiony.
Ja mówię, kurwa, w jej wieku normalne.
<laughs>
Już się nie pierdol.
Nie.
Co?
On jeszcze trzyma.
A, trzyma.
O, widzisz?
Nagrywałem ciągniki, Adi nagrałem Zetorka i tego, co jechał tak.
Ale to... Aha. Dobrze.
Mówię, o co ci chodzi?
Fiat chyba jechał.
Przecież to jeszcze nie. Pora na...
A który to jest? 40... 94?
9,6.
A, 6.
Dobrze mówię? Czy 9,4?
Co 9-4?
Nie wiem.
Rocznik jest.
Rocznik.
9,6 chyba.
9-4 Fiesta.
A, Uniak był 9,6.
A.
I się szybciej rozsypał niż to.
To jest niezniszczalny samochód.
Ale Uniak był Fiat, a nie Ford. Niemiecka technologia.
Ten tu jak słucha tej muzyki, ja pierdolę.
No, kurwa normalnie, tak jakbyś tak kurwa trzymał, nie? Tak, jeb, i tak słychać jak zamknięte drzwi, nie?
Grube, no.
Napierdala.
Kurwa, znowu górka.
Stary, trzymaj teraz ty.
Jo, dawaj.
Znowu górka. Patrz na niego, ej, patrz na malucha.
Mówi, że się zsunie? Ej, ciekawe czy w lusterku będzie widać.
Zero kałów mamy na lewo.
I teraz mam ten. Tak. Co ty kurwa tak?
No to już taka technologia.
Paliwo jest? <laughs> Teraz tutaj będziemy skręcać, nie?
Nie.
Kałwo, 8 km.
Hehe.
Luknięcie w lusterko.
Jest,
Ty, a teraz?
za tej kierownicy widać tak jak
Prosto.
Za renówką.
trzeci, ej.
Tak.
Tylko to za tej kierownicy widać tak jak trzeci, tylko kurwa.
Tylko, no tak. Młody jak ten, jak dojedziemy do domu, to będziesz mógł, jak będziemy rozładowywać, możesz tam nagrywać się, gdzieś tam położyć, nie? Żeby się ten...
Ja będę nagrywał, jak będziemy jechać na szrot. Tam to będzie samochód.
<laughs> Tylko, że tam jest ten... prywatne to wiesz, to żeby nie było, że my legalnie kręcimy.
Tam zasłoni się.
Telewizja wchodzi bez nakazu.
Tak, bez zakazu. Jak to można?
Saletra kurwa rośnie? Nie.
Chyba tak.
Ja bym powiedział, że jakoś kurwa kukurydza nie doszło.
Kukurydza?
To jest kukurydza taka
Co to kurwa może być?
kurwa bardziej śląska kukurydza.
<laughs> To jest ta saletra chyba.
To jest kurwa ryżysko.
Co?
Jebany tylko trochę
Ja, po prostu rżysko zarosło. Weź trochę przycisk. <laughs> Bo mnie kuźwa nie słychać. O, dzięki.
Sterowanie iPhone'em.
Sterowane. No tak. O, gubimy go. Tylko żeby malucha nie było.
No to on jedzie młody chyba, ja jadę 50.
<laughs>
Kurwa, jak mi mogli wziąć.
O, my tam jechali, nie młody, koło tego kościoła.
A co, na co tam jechaliście?
Na łask. To my jechali, tam jest Małyń.
A, na was. No tak, tam, no.
Przez ten Małyń kurwa jechali.
No to przez małe się robi większe kolano.
No ten.
A na łaski tak tam.
Bo na mapie też, jak patrzyłem, to właśnie
W tym Małyniu kurwa to jest ten kościół.
tu było. Teraz jedziemy tak.
No tak, my Małyń ominęli.
Teraz w prawo będziemy skręcać.
Gdzie twoje sąsiady mają działkę kurwa w Kwiatkowicach?
A piesy!
Które sąsiady?
No, pewnie te obok, nie?
Które sąsiady?
Te obraniaki.
A. No to było przecież kurwa taka sama wiocha jak, no, jak i u nas.
No tak, no ale...
No co to za działka? No, chociaż...
Wcześniej jak mieszkały gdzie w mieście, to miały działkę tu.
A.
Ja tam nie wiem, no.
Jeziorko! A kurwa wody nie ma.
Jeziorko. <laughs> Takie jeziorko, nie?
Chodzi kurwa jak bejma, tak.
No, tak.
Jebane auto.
Dlaczego zjebane?
Chodzi jak...
Bo chodzi jak BMA?
Tu jedziemy tu, nie?
Prosto, tak. Bo tam jest na małym.
No tak, my tu skręcali na małym.
No. Bo tak to my też jak jeździmy tam na cmentarz, nie? To... O, ty żeś kurwo!
A wrócił.
<laughs> No.
Bokiem szła.
No.
Ty kurwa ciągnik.
Jeba. No teraz to już jesteśmy...
Poszła bokiem, lalunia! Dobrze, nie pokażę tego mamie.
<laughs>
Nikt tego nie widział, wszystko się przesuwało.
Dobrze, tym Passatem był trochę dali.
No. Jakby tak blisko. Kurwa. Tak na przyszłość to trochę przyhamuj przez zakrętem, a ja kurwa.
Nie sądziłem, że będzie taki ostry.
<laughs>
No 30 niby było, no ale chuj, myślałem, że jest łagodniej.
Ale 50.
A tu prawie 90 stopni było.
A kurwa, ten po kątach jedzie skubany.
No to jest ty, Bednar to już by kurwa przeszedł bokiem i no.
Ale no tu...
Tak.
Piskiem by poszedł.
Piskiem.
Laćka by jeszcze przypolił.
Teraz mamy tutaj piękny znak. Zaraz będzie.
Ciekawe, czy widział.
Nie, chyba.
Pewnie tak.
Może za zakrętem, za krzakami to.
Tak, szoki były, bo z nim... Do domu już chyba trafi, nie będziemy mogli się odprowadzać, nie?
<laughs> To jest właśnie nie nasz problem.
To już nie nasz problem.
Chyba że to na paliwo, no to odprowadzi.
Chyba, że właśnie, chyba, że na paliwo tego odprowadzi. Da tam ze stówę na paliwo, nie?
O, znowu zakręt. Rozkręcamy się.
O kurwa.
Nie, bo maluch zginie.
No.
Dobrze, my tego malucha nie wieździmy.
<laughs> Już by go nie było, ej.
Już by leżał.
<laughs> Ja myślałem, że on kurwa lawetę może ten, że przywiezie, nie? Ale kurwa na przyczepkę jebno. <laughs>
No dobry agent jest, no.
No. Ale w miarę sympatyczny gościu.
Taki przyjeb swój.
No, taki swój przyjazd, dokładnie.
Taki przyjeb jak my. <laughs>
<laughs>
Stary jedzie.
Tatra.
Tatra.
EPD.
No i wyjeżdżamy.
Łuczniewska.
Wola nie.
Z Woli Płuczniewska. Z Woli Płuczniewskiej, tak? Tak się to odmienia.
Ale to mówi to jak kurwa, jak ksiądz w kościele, ej.
<laughs> Pusta droga, mało kto jeździ.
Według Czy później wycen. Dobra, go sturlać tu.
Już tam spada.
Sturlać go i idź.
Dobra.
O.
No co? Chyba. Ty mnie zaraz pierdzielnie, jak to odepniemy.
Odwiązywać. No i o to chodzi. <laughs> Jak
To jeszcze prawdziwa wieś u was widzę.
nie wiem jak to.
No jak to sobie
Adi, ciąg. Steruję.
Nagrywa.